Co podarujesz osobie, która ma wszystko? Twojej najlepszej przyjaciółce, córce, mamie, podróżniczce, miłośniczce natury, a może psiej mamie? Kolejny zwykły prezent będzie tylko zbierał kurz. A gdybyś mogła podarować coś niezwykłego? Prosty sposób na zmianę najcenniejszych wspomnień w biżuterię? Przedstawiam Ci D I Y by Moments, z którym przekształcisz cenne pamiątki w subtelną biżuterię. Niezależnie od tego, czy to zachowane kwiaty ze ślubu, podróżnicze skarby, czy cenne wspomnienia o bliskich, z D I Y by Moments dostaniesz wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć własne arcydzieło. To kompletne laboratorium jubilerskie z profesjonalnymi materiałami i instrukcjami krok po kroku. Podaruj jej coś tak wyjątkowego, jak ona sama. Wybierz D I Y by Moments, ponieważ nawet ci, którzy mają wszystko, mają wspomnienia, które warto zachować.